Serdecznie witam wszystkich hodowców i hodowczynie. Koledzy, sezon lotowy już się zakończył, a więc pora na wypoczynek. Możemy zabrać swoje rodziny na wymarzony urlop, bo wiadomo, sam to przerabiałem. Jak były loty, to cierpiała na tym najbardziej rodzina, czyli tylko liczyły się gołębie, nie można było nigdzie wyjechać. A teraz jest po sezonie, można zabrać swoje żony na wypoczynek, jak i również całą rodzinę, dzieci. A jeżeli jeszcze któryś z hodowców łowi ryby, to zapraszam. Fajny mamy tutaj obiekt. Zaraz wszystko pokażę. Znajdujemy się w miejscowości Spalona koło Legnicy. Jest tutaj piękny zbiornik pożwirowy. Ciche, ustronne miejsce, a zarazem bardzo piękne na wypoczynek. Zbiornik pożwirowy w wielkości około osiemdziesięciu hektarów, głębokości w najgłębszym miejscu dwanaście metrów. Woda jest przepiękna, czyściutka. Mamy tutaj wiele gatunków wspaniałych ryb, także żony mogą wypoczywać, dzieci mogą się bawić, a my możemy łowić ryby. Mamy tutaj wiele gatunków ryby, mamy tutaj piękne karpie, sandacze, węgorze, szczupaki, okonie, piękne płocie, piękne leszcze, liny bardzo ładne. Tak to wygląda. Dla hodowców przewidywany jest dobry rabat. Dom jest całoroczny, z którego można korzystać, ale najpierw pokażę. Na obiekcie znajduje się przepiękny taras widokowy, w którym można napić, na którym można napić się kawy. Wejdziemy do góry, zobaczycie, jak to wygląda. Z pięknym widokiem, jak jest pogoda, to widać Śnieżkę. Jest zjeżdżalnia dla dzieci. Ale zobaczcie, jak tu jest cudownie. Wspaniałe miejsce na wypoczynek dla hodowców, jak i również dla hodowców, którzy wędkują. Piękny zbiornik, czyściutka woda. Łódka jest do dyspozycji, wędkarska.
Piękny teren. Także hodowcy zapraszam, jakby ktoś chciał skorzystać, to dzwonić do mnie sześćset pięć pięćset trzydzieści jeden dziewięćset trzydzieści. Naprawdę, tu są bojki poustawiane. Ryby koło tych bojek są karmione kukurydzą, także leszcze tutaj piękne biorą. Również łowiłem takie trzy cztery kilo. Piękne szczupaki, sandacze, sumy. Wszystko. Jest tutaj specjalny zbiornik do przechowywania ryby, jak i również na żywca. Na suma jak ktoś łowi, to tutaj są już przygotowane żywce, ale również można sobie tutaj rybę przechować w tym zbiorniku. Woda cały czas bieżąca z jeziora. Widzicie, jak wygląda ta cała posiadłość do wynajęcia. Hodowcy łowią sobie ryby, a jak nie łowią, to wypoczywają. Dysponujemy tutaj jacuzzi całorocznym, opalanym drewnem, jak i również jest grzałka do podtrzymywania wody, jest grill, jest chłodziarka na lepsze trunki, jest wędzarnia elektryczna na wiórki, można sobie uwędzić rybę. Jest tutaj specjalny grill, jak widzicie, e, <laughs> oczywiście nie mogło zabraknąć gołębi na nim. Jest do tego brytwana, można włożyć brytwanę, można sobie przyrządzić łódźca. Jest i również taka łódź do wynajęcia. Ona teraz obecnie będzie do sprzedania, jakby ktoś chciał. Piękna Stella z silnikiem dziobowym, z sondą Garminem dwunastką, z Panoptixem. Łódka posiada również lodówkę, wiele bakist do przetrzymywania ryb, silnik czterdziestokonny, przepiękna łódź, posiadam do niej przyczepę, posiadam do niej namiot, pod którym można spać, plandekę, wszystko, ale jest to za mała łódka tutaj dla wędkarzy, bo to jest łódka na trzy osoby. Będzie teraz sprzedana i będzie kupiona taka na pięć osób. Tak to wygląda. Jakby ktoś chciał, zapraszam serdecznie. Zaraz pokażemy jeszcze. Sauna jest tutaj, jak ktoś lubi morsować, to można sobie do sauny bezpośrednio. Są, jest zejście do jeziorka, do tej żwirowni. Woda jest przepiękna, czyściutka. Widoczność wody jest na cztery pięć metrów w dół. Zaraz za pomostem już jest cztery metry głębokości.
Można posiedzieć tu czy na tarasie, wypić kawę. Jest tutaj też rybaczówka dla wędkarzy na lato. Bardziej to jest letni domek, chociaż jest ogrzewany klimatyzacją, ale bardziej jest na lato. Wchodzimy do sauny, duża, przestronna sauna, podświetlana pięknie, z widokiem na jezioro. Także myślę, że wszyscy będą zadowoleni, żony, jak i mężowie, ci co łowią, tak jak już wspomniałem, ale jak lubią wypoczywać, to myślę, że miejsce jest przepiękne, ciche, ustronne. Tak jak mówię, znajduje się w Spalonej koło Legnicy. Więcej informacji jest również, jak się wejdzie na Google Maps. Spalona i miejsce to się nazywa, jest odznaczone domkiem takim noclegowym. Domek, nazywa się tam Dominikana House. Także można wejść, tam są zdjęcia, jest wszystko. Także wejdziemy teraz do pomiesz- do domu. W domu znajduje się trzy sypialnie do góry plus łazienka. Czyli do góry może spać sześć osób, na dole w pokoju dwie osoby i w salonie dwie osoby, czyli razem dziesięć osób. Pokażę Wam, jak wygląda środek. Na dole pokój. Tutaj mogą spać dwie osoby. Tutaj jest łazieneczka z prysznicem. Do góry wchodząc mamy trzy sypialnie plus łazienkę. Łazieneczka dobrze wyposażona, wanna. Także myślę, że obiekt jest bardzo dobrze wyposażony. Kolejny pokój. Tu również mogą spać dwie osoby. Dwa pokoje z widokiem na jezioro. Z jednej i z drugiej strony. Jeden po przeciwnej stronie równoległej. Drugi taki sam.
Zejdziemy na dół. Tu jest piękny, duży salon. Tutaj też jest z możliwością rozłożenia dla dwóch osób. Bardzo dobre nagłośnienie. Można sobie posłuchać pioseneczek. O, zaraz coś włączymy. O. Jest i również kominek, w którym można zapalić, włączyć tutaj przycisk i całe ciepło jest skierowane na taras.
Kiedy zbliża się sobota,
Kuchnia w pełni wyposażona, lodóweczka z, z, lodzia, z, z wytwarza lód, także nic tu więcej nie potrzeba.
może szymla, może siwka, czerwonego albo byczka.
No i tu jest wyjście na taras, pięknie oszklony. Można sobie tu zrobić imprezkę, można się tu spotkać z hodowcami, popić, <laughs> posiedzieć zimą z pięknym widokiem. Duży stół na czternaście piętnaście osób bez żadnego problemu. Leżaki dla wymagających, bardzo wygodne. Piecyk, można sobie zapalić gazowy, gazowy piecyk, żeby podgrzało, ale ogólnie to tu jest samo w sobie bardzo ciepło. No i wyjście na taras. Można sobie usiąść i wypoczywać. Nic więcej do szczęścia nie potrzeba. Także koledzy, zabieramy swoje żony na wypoczynek. Na rybki można przyjechać, połowić i wypocząć, jak i również z hodowcami obgadać tematy lotowe, plany na przyszły rok. Także koledzy, zapraszam jeszcze raz. Jakby ktoś chciał, to numer kontaktowy do mnie sześćset pięć pięćset trzydzieści jeden dziewięćset trzydzieści dla hodowców e, gołębi wędkujących i niewędkujących z rodzinami. E, zastosujemy dobry rabat w wysokości dwudziestu procent. Także pozdrawiam i dobry lot.